No tak myślałem, żeby chwilę pogadać, bo <coughs> o matko, mam już praktycznie gotowy plan na Łebę. Mam już plan na Łebę i tak myślę, że sobie pobajdłużę chwilę, może będziecie mieli chwilę mnie posłuchać. Czekajcie, tylko zamknę tutaj wrota. Która jest godzina? 9:43. Witam z samego rana. Zobaczymy, jaki tu będzie zasięg po drodze, ale myślę, że będzie ok. Słuchajcie, w tym roku wstawiamy drugą scenę, taka mniejsza jakby scena z telebimem, mobilna, na której będą spotkania z podróżnikami, z ciekawymi ludźmi i będą tam też właśnie prezentacje takich ciekawych motocykli, ciekawych różnych pojazdów. A wieczorem po koncertach będzie muza leciała, jakieś teledyski i będzie DJ puszczał tam muzę, żeby nie kończyć powiedzmy o północy, tylko żeby tam jeszcze do drugiej, czy tam czas poimprezować sobie w tym. Nie w namiocie, a w namiocie też można imprezować, no ale pod namiotem na przykład, albo przed. O, cześć, miły mały, brodaty, Marcin, Hans, Damian, cześć. <clears throat> Także tu będzie chyba zaraz gorszy zasięg. Michał z Fobii, witam, witam. No Maciek z kanału 1000 Piw i Napraw obiecał, że przywiezie swoje motocykle i będzie o nich opowiadał, będzie je tam pokazywał, mówił też o swojej pasji. Ja tam mam kilka pytań do niego, ale to będzie też taki troszeczkę jak live na żywo, czyli będzie można pozadawać pytania, porozmawiać z Maćkiem, no ale też nie tylko z Maćkiem, bo będzie Paweł ze stajni motocyklowej z Warszawy. Myślę, że on rok temu też był ten konkurs, prowadził konkurs na najlepszą wydumkę. W tym roku jeszcze nie wiem, bo się cały czas ważyły losy, nie wiadomo było, czy on będzie, czy nie będzie. Się okazało, że będzie, bo tam miał jakiś wyjazd zagraniczny, ale jednak będzie w Łebie, także będzie to spotkanie. Będą podróżnicy, tak, bo będzie Jack i Dog, to on już jest co roku praktycznie, Jacek z psem, podróże z psem na motocyklu, będzie w tym roku opowiadał o Dolomitach i miał taką fajną wyprawę rok temu, więc to będzie. Będzie kolega wyprawomaniak, który sprzedał dom czy mieszkanie i od 3 lat żyje w kamperze i tym kamperem jeździ po całej Polsce. Będzie miał 3 prelekcje, czwartek, piątek, sobota. Jeszcze tam w czwartek muszę dodać, bo ja dodałem już plan na stronę, mniej więcej taki zarys, ale jeszcze będę musiał to dodać właśnie, bo jeszcze nie ma tam Pawła.
I nie ma właśnie w czwartek. Myślę, że to zrobię wcześniej, bo i tak cała masa ludzi już jest od środy w Łebie. Hans, jadę na basen. Kochani, stukamy w ekran, dając łapkę do góry dla Marcina. Dzięki, dzięki Mario. O, jest Bart, kto tu jeszcze? Marcin Sajkman, Damwet, Karol Retrogaraż, Radosław Gajewski, witam, Mario Kowalski, witam was wszystkich serdecznie. Także myślę, że to będzie super i znaczy mniej będzie właśnie takich rzeczy w stylu wypić 10 piw i się kręcić w koło pachołka, a więcej chcę zrobić tych rozmów z takimi ciekawymi ludźmi. Będzie dziewczyna, która też napisała książkę i ją wydała o podróżach motocyklowych po Słowenii. To będzie, myślę, że też fajny, fajny temat. Będzie Krzysiu Skiba, będzie też opowiadał, oprócz tego, że będzie prowadził blok rozrywkowo-koncertowy, to jeszcze będzie to będzie też takie spotkanie autorskie z jego książką, bo tam kolejną książkę wydał Krzysiu. No i myślę, że to będzie fajnie. Udało się dogadać, Krzysiek będzie na 3 dni. No, także to będzie to. No i dodatkowo będzie platforma, która będzie woziła na paradach ludzi przebieranych, czyli jak przyjedziecie, przebierzecie się w coś fajnego, to będzie możliwość przejechania się platformą po całej Łebie. Możliwe, że tą platformę będziemy jeszcze wysyłać tak nie tylko w czasie parady, tylko tak, żeby się jeszcze gdzieś tam przejechała i pojeździła, porobiła hałasu w Łebie. I co tam jeszcze? No i znowu myślę, że tam u Pirata ośrodek znowu będzie pobyt w Łebie do wygrania tygodniowy. Będą narzędzia od firmy Jato. To myślę, że też przebieraniami, no rok temu to się fajnie przyjęło i super. Cała masa poprzebieranych ludzi, więc to jest <clears throat> fajny, fajny pomysł, więc to na pewno zostaje. Nie wiem jeszcze jak z konkursem na głośność motocykli, ale to mu chyba z rana zrobimy. Jak jest Paweł ze stajni motocyklowej, to dam mu takie zadanie tajne, żeby właśnie coś takiego zrobił. Hans pracuje nad tym, wiesz? Pracuje nad biletami, ale no to mam dużo różnych innych zajęć. Wczoraj siedziałem, już tam wprowadzałem, zacząłem wprowadzać, ale to jeszcze chwila. Już mam cennik na brudnopisie napisany.
No, o 7 rano. <laughs> Nie, no tak o 11. 11, że pobudka na plażę. Tak to tak. No to brodaty, to wszystko zależy od tego. Zależy od zasięgu. No, fajny, powiem wam, że cieszę się z tego wczorajszego rowerka. On trochę dla mnie jednak mógłby być trochę większy. No, ja jestem niewymiarowy. Ale ogólnie myślę, że będę z dzieciakami jeździł na tym Engwe. Teraz muszę, mam nadzieję, że jakaś przyjdzie współpraca dla Łysego rower, żeby Łysy dojeżdżał. Dzisiaj ma być Łysy na tym, w Stodole, to może coś nagramy razem. Już się stęskniłem za kolegą. No, idziemy koło stadionu, czekajcie. Przerzucimy tę tutaj kamerę. No, a pogoda w Łebie to często jest pogoda. Nawet jak nie ma pogody, to też jest fajnie na plaży powdychać jodu. Niektórzy to w ogóle śpią tam na tej plaży. <laughs> Ale w tym terminie jest zawsze ten... Na, nie wiem, tam raz czy dwa może było tak, że był gdzieś tam deszcz trochę popadał, ale tak to zawsze jest słoneczko. O, brodaty, no to nieźle, widzisz. O, a co ty we Wrocku będziesz robił? Czekajcie, tutaj staję. <clears throat> No, dzięki za serduszka, które klikacie. Serduszka, łapki, o, 47 osób, 9 łapek. Czyli dzisiaj jest wtorek, nie? Dzisiaj chyba będzie z targu na torach z tamtego tygodnia. Mam jeszcze jeden film. A kupiłem ten notatnik od Krzysia. I mam taki plan, bo on już się... Myślałem, że się zdąży przetłumaczyć. Mam kawałek przetłumaczony. Koleżanka to tłumaczy. No ale wiadomo, tłumaczy to w wolnym, wolnym czasie. Mam początek przetłumaczony. Gość to pisał w jakimś namiocie, siedząc właśnie w styczniu 45 roku i tam wspominki są swoje żołnierskie wspominki z 44. No jestem tego ciekaw. Po tym wstępie, który zobaczyłem, który przetłumaczyła, no to ajajajajajaj, Aj, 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 aj. To zapowiada się ciekawie. Cześć, Saracen. <clears throat> O, i Tenia jest, i Daktyl jest. Witam, witam. Także tak to jest. Teraz pracuję właśnie nad tą webą. No mam nadzieję, że te bilety niedługo uda się wypuścić. Będzie też nowy system biletowy, więc zobaczymy. Muszę to najpierw przetestować, dodać to wszystko, czy to będzie działało. <clears throat> Obadamy, bo tamten system mnie kosztował rocznie 5000, nawet jak nic nie jakby nie było biletów, tak musiałem za to płacić. Więc rozwiązałem umowę i zobaczymy tutaj. Teraz jest w tym, co będzie, to będę miał tylko prowizję jakby od sprzedaży biletów, a nie, że muszę system utrzymywać przez cały rok. No to są niestety koszta. Na filmie też Wam mówiłem, że zrezygnowałem z tej reklamy. Dzisiaj wypowiedzenie wysłałem. Wczoraj mailowo, dzisiaj kurierem. <clears throat> No to też są jakieś koszty, które niepotrzebnie wydaję. Myślałem, że tam coś się bardziej to rozwinie, ale niestety nie wszystko wychodzi tak, jakby się chciało. <clears throat> Trzymaj się, Hans. Właśnie 9:00, 10. godzina. Jestem ciekawy, ile ludzi będzie na basenie. Jadę na basen, Michał, wiesz? I takiego sobie live'a porannego odpaliłem z trasy. Czym ile? 12 minut jadę. O, szybko dzisiaj. Myślałem, żeby pojechać rowerem, ale dzisiaj jakoś się zrobiło chłodniej, 11 stopni jest teraz we Wrocławiu, a mówię, będę miał mokrą głowę po basenie, to na rowerze może trochę słabo.
No, namawiam też Adiego, żeby Adi tam coś może pogadał na scenie, ale też chcę zaprosić takiego kolegę z Muzeum Papierosów. Nie tyle, że powiem, że jakaś prelekcja, ale żeby on jest w ogóle ciekawą osobą i fajnie jakby on handluje też tymi fajkami, sobie by wystawił tam jakiś stolik i trochę tych fajek podilował, żeby w ogóle była możliwość kupienia czegoś takiego, to jest fajna sprawa, a dodatkowo też fajnie opowiada też o tych papierosach, więc może coś tam. PS5. Matko, ile to dziecko ma lat, że już na PlayStation gra? Bydgoszcz 3 stopnie. Michał, słuchaj, no ja będę teraz grał, jak odpalę Amigę. W niedzielę przywiozę Amigę, tylko nie wiem jeszcze jak z zasilaczem, czy ja mam ten zasilacz gdzieś tutaj, czy w Złotym Stoku. I może jak mi się uda kupić Joya i myszkę, no to będziemy odpalać, zrobię albo live'a, albo film, jak odpalamy te wszystkie i testujemy gry na Amigę. Zobaczymy, co tam jest i w ogóle czy będą chodziły te dyskietki. 8 lat. O. Nie no, jakoś PlayStation to nie ten. Ja się zatrzymałem na Amidze i na PC-cie ewentualnie, ale taka do grania to Amiga i joystick i heja. A tak to mi trochę szkoda czasu, którego mi tak mało, bo cały czas mam to tak jak te granie w gry, to trochę jak telewizja dla mnie. Pożeracz czasu, a tutaj jest dużo różnych rzeczy, które trzeba w życiu zrobić, fajnych. Damian, nie, bilety chyba będą te same ceny. Tak się starałem z budżetem podziubać, żeby mimo tego, że ochrona mi podniosła ceny, że jakieś tam różne, że scena jest droższa, ale jakby ten cennik jest taki już dopracowany, że już nie chciałbym nic zmieniać. Czyli tam znowu będzie cała wjazdówka chyba w dniu zlotu 300, a odpowiednio taniej będą. O, jesteśmy na miejscu. A odpowiednio taniej bilety będą. No. I jak wcześniej będziecie kupować. Marcin to jest ten człowiek, co w Wenie był. A nie wiem, kto był w Wenie, wiesz?
Pozdrów Kamila, dzieciaki ode mnie. Dzięki. O, jest Adar. O, ile serduszek tu leci cały czas. Ale czadowo. <laughs> Dzięki, dzięki, dzięki. No, także myślę, że Łeba fajnie dograna, fajnie wyszedł ten program. Cieszę się, że właśnie, że będą tam powiedzmy od południa już będą te rozmowy, różne prelekcje i każdy będzie mógł sobie wybrać, o czym będzie chciał posłuchać, tak? Czy właśnie o podróżach, czy o jakichś tam innych rzeczach, czy o motocyklach. Jeszcze chcę z Maćkiem dograć, jak już będzie wiedział, jakie motocykle przywiezie, żebym wpisał konkretnie, że na przykład będzie o jakiejś WSC opowiadał, albo o Junaku, albo o czymś tam jeszcze. No i będzie można zobaczyć te jego motocykle, bo obiecał, że przywiezie busa pełnego motocykli i będzie się działo, nie? Aha, od papierosów. Możliwe, że to on. Możliwe, że to on, ale nie z weny wszystkiego nie oglądam wszystkich filmów, no bo po prostu nie mam czasu, nie? Radosław Gajkowski. Słuchaj, no muszę pojechać po WS-kę i nie chce mi się trochę, bo mam tak, muszę jeszcze zawieźć Sokoła. Miałem w tym tygodniu zawozić Sokoła pod Częstochowę. I co jeszcze? No właśnie, jakiś milion rzeczy, a tutaj, żeby jechać do Piły, a szczególnie, że 30 jadę do Poznania i w Poznaniu chyba odbiorę tą WS-kę, więc tak to będzie. Nie no, na basenie ten... Kiedyś zrobiłem vloga z basenu chyba. <laughs> O, Adam Kowalski. Damwat, Maciek dobry ziomek. No, Maciek jest fajny, więc fajnie będzie trochę jeszcze też go podpromować jego kanał, żeby więcej tam tych subów, bo naprawdę ma fajną ma zajawkę na te polskie motocykle, dużo ma tych motocykli, fajne filmiki nagrywa i trzeba promować takich ludzi. Mario, trzymajcie się do następnej relacji. No, ja już kończę i kończę dzisiaj ten filmik. Mam nadzieję, że się uda wrzucić, bo chcę jakby te zaległe wszystkie filmy powrzucać, a zostały mi, mam 2 razy z targu i mam co jeszcze? Oldtimer Bazar. Z Oldtimeru też będzie fajny filmik. I jeszcze mam Junaka do poskładania, Boże, może jutro po tego Junaka, bo też już chciałbym to zrobić, bo to jest dla mnie rozrywka, ale myślę, że jutro to będzie. Roblox. Nie, nie, nie gram w Roblox. Nie wiem, co to jest Roblox. Dobra, trzymajcie się. Do zobaczenia później. Pa, pa.